Eee, siemano mordeczki, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w pierwszym odcinku na moim kanale w nową grę. Jest dzisiaj ze mną
Przechop. Siema.
Siemaneczko, gramy w Overwatch dwa. To jest plan y, mój pierwszy, nagrać dzisiaj właśnie Overwatcha. Drugi, y, mam w planach nagrać y, grę Ogniem i Mieczem, bo dostałem komentarz w wiadomości prywatnej od fana, który jest po prostu zainteresowany grą i prosił mnie, żeby mniej więcej pokazać co i jak. Okej, nie ma problemu, zwłaszcza jak ten film ostatnio y, y, przebił trochę, bo była jedna łapka, a ja wyraźnie powiedziałem w filmie, że jeśli będą trzy łapki, będę nagrywał drugi odcinek. A są cztery. Wyświetlenia też podskoczyły, więc dzisiaj jest Overwatch dwa, nowa gra, plus wracam do ognia i mieczem. No to co stary, wpierdziel czy wygrywamy? <clears throat>
No, miejmy nadzieję, że to wygramy, ale nie wiadomo, jak to będzie.
Jeśli chcecie grać z nami, to z chęcią też zapraszamy. Piszcie do nas śmiało, to dodamy was do... O, dodamy was do grupy, na której ja, Przekop i jeszcze dwóch kolegów się łapiemy. Razem wieczorami sobie gramy. Oczywiście nie każdy zawsze ma czas, ale próbujemy co jakiś czas po prostu się tam złapać, co nie? No, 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 dawaj, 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 dawaj. Aj. Niewiele, niewiele. Kto to był w ogóle za jakiś frajer? Smidak dwa. A. No, ale prawie bym go rozwalił. Dobra, lecimy. A ty co, jakiegoś killa masz? Chyba nie.
Nie mam.
Nie. O, w ogóle pouciekali.
A, fair.
<laughs> To tak, y, jeśli wam się spodoba, zostawcie trzy łapki w górę, to będzie... No mam nadzieję, że uda się też kolegów złapać, to nagramy następny odcinek Overwatcha. Na razie tylko ja i Michał dzisiaj. <clears throat>
Dobra, zaczynamy gierkę, ja zagram sobie nową postacią.
A jeśli serio chcecie być y, nagrywani na YouTube wasze głosówki, oczywiście ze mną, z naszymi dwoma kolegami, powiedzcie, dajcie znać, my mamy wspólną grupę, ja was oczywiście dodam. I od czasu do czasu tak my sobie wieczorami, czy to popołudniem, jak nie mamy co robić, będziemy nawalać.
Jeszcze tylko jedna misja.
<clears throat> Czy nawet jeśli chcecie ze mną, to nie wiem, farminga mogę z wami zagrać, jeśli ktoś ma dwudziestkę dwójkę. Porobić serię na jakiejkolwiek mapie, mody też będą do ustalenia.
A ty pakuj się w jak najwięcej.
Dobra, ja jestem pierwszy raz na tej mapie. Gdzie jest wyjście?
Tutaj, gdzie ja jestem, chodź. Tutaj.
Gdzie ty jesteś? A tu.
Cztery, trzy, dwa, jeden.
Dobra, lecimy.
Dobra, lecimy.
No.
O kurde.
Yy, u mnie coś chyba z netem się dzieje. <laughs>
Aj, zabili mnie.
No ja nie pomogę, bo coś, coś mi z netem chyba się dzieje, bo gościu nie chce za bardzo, nie wiem, iść? U.
Dawaj, Damian, musisz ich pokonać.
Ja i pokonać kogokolwiek? No nie no, bez jaj, tam się czasem, tam czasem się zdarzy nabić parę killi, ale słabo z tym.
Dawaj, strzelaj, lecisz.
O, jeszcze ze snajperki mnie zarąbali. Aj.
Rób to, dawaj, dawaj. Ale zabili cię. No tak.
No.
Dopóki żyję, to będę walczyć.
Dobra, mamy punkt.
Dobra, idę.
Dawaj.
Dobra, jestem, jestem, jestem w środku jakby co, nie?
Okej, widzę.
Uuu, on mnie wyrzucił skubany. Asysta? Nie, kill, ładnie. Dobra, punkt A przejęty, okej, to lecimy dalej. Gdzie te Mendeso? Szlak. Snajperka kontra ja. Kto wygra? A, snajperka mnie sprzątnę. Chociaż może i nie.
A.
Nie ujdzie im to na sucho.
Jakby to powiedzieć, zabij, z tego co ja rozumiem, ktoś zabił snajperkę, a mi uznano killa chyba. Śmiesznie tak trochę, ale no nie wnikam.
Eee, nie, pewnie ty to y, masz tą y, asystę. Przy zabójstwie.
No nie, mam dwa kile, dwa deady. Zaraz do niego trzeci dead. Wish, no. Ich się trochę nazbierało już.
Kurde, już mam ulta?
No ty masz ulta, a ja jeszcze nawet nie jestem w połowie ulta.
No, no nie, no. Zrobili mi plecy.
Mają nad nami przewagę liczebną.
Mordo, no nie mogę trafić bydlaka. O, o. Kurde, co tu się dzieje za sielanka? Uwaga, z góry. Z góry ktoś nawalał. Jeśli w ogóle przekop żyjesz.
Nice, leży.
Strzelam do swojego. Brawo.
Leży, kolejny. Sniper.
Pięknie, kurde, coś dobrze idzie dzisiaj. A wczoraj czy przedwczoraj jak próbowałem bez was, to mi słabo szło. Yy, dwa kile siedem deadów, a dzisiaj cztery kile trzy deady, więc no, na razie nie tak tragicznie.
Okay. <laughs> Nieźle. Nie no kurde, no, na razie nam dobrze idzie.
O, za, to za bardzo się pcham do przodu.
W meczu.
Za bardzo się pcham do przodu. Jest, pięknie, mój. A jak? Kurde, ale zrobiliście sześć kili trzy deady. Ładnie, naprawdę ładnie. No, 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 no. Pięknie, seria pięciu zabójstw.
Ja pier...
A jak ci idzie? No, też nie najgorzej.
Dobra, leży.
Uwaga, uwaga, uwaga.
Fajnie.
Mój, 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 mój. A, ktoś go dorwał.
Uwaga, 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 uwaga. Kurde, już chciałem tarczę włączyć.
U, snajper, uwaga, snajper.
Aj.
No, właśnie mnie załatwił.
No właśnie. Zabił mnie.
Mnie też właśnie dorwał przed chwilą. <clears throat> Kurde, jeszcze w łeb mnie za...
Ile ja ulta zużyłem? Fuck. Nie, nie zauważyłem na, nawet.
O, ja mam też ulta. To pierwszego w tej rundzie. <laughs>
Przestańcie się wygłupiać i ruszcie ten ładunek.
Ty, ale zaraz tę rundę wygramy.
O. Już jesteśmy niedaleko.
Trochę zasrana jej teleportacja. A, dawaj, dawaj, dawaj. Dobra. To nie ja, ale git.
Dobra, mam to, mam to na razie. Tutaj punkt.
Uwaga na górze. No właśnie, zarąbał mnie. Ajajaj.
Mam ich, mam ich. Nice, ładnie, wszystkich tu zabiliśmy. Dobra, mamy to. Wygrana.
Pięknie. Pierwsze zwycięstwo należy dzisiaj do nas. No to dzień zapowiada się nie tak źle.
I kto będzie miał? Jest! Mam to.
<laughs> Gratulacje.
Najlepsze zagranie meczu. <laughs> Haha.
Gratulacje, ziomek.
Mój pierwszy mecz tą nową postacią i cyk. The play of the game.
Od razu rozgromieni.
Trzech zabitych plus asysta i była tam kolejna asysta. Więc nice.
Uuu. O kurde, sporo punktów nabiłem. Osiągasz jedenasty poziom talentu bojowego. Oh yeah. A dziś miałem początek dziesiątego.
Dobra, to co? To jeszcze jeden mecz zagramy.
W sumie dziesięć minut mamy filmu, więc można i drugi walnąć.
Jeszcze jeden.
No, czemu nie?
No. Dobra.
Dobra, lecimy.
Gdzie jesteś, Damian?
U, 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 u. A, prawie.
A nie, to nie ty jesteś, X D. O kurde! O kurde! O kurde! O, dobra.
A, ja dla gościa zabrałem ponad połowę H P.
<laughs>
A i tak. I tak mnie dorwał. Dobra.
Dobra, gramy teraz na przejęcie, więc...
Ja, ja najbardziej właśnie lubię żołnierzem siedemdziesiąt sześć i się skuszę, tylko zmienimy na postać dwójkę.
Dobra, ja...
O, mroczny. A nie, w sumie jaśniejszy trochę. <laughs>
Ja sobie znowu zagram tą postacią. Ciekawe, jak mi teraz pójdzie.
Gramy w Nepalu, z tego co widzę, tak?
No. W wiosce. Nepal wioska się nazywa ta mapa, jakby.
Hmm, jak zwykle nie cierpię czekać te pół durnej minuty i nie ma co robić. Póki się ta brama nie otworzy i se krążę w kółko. <laughs>
Ja bym tego tak nie nazwała.
Co, ale powiem szczerze, że na dziś pierwszy, pierwsze granie nie poszło tak źle. osiem killi, pięć deadów. Nie tak tragicznie. Już powoli zaczynam łapać tę grę, a gram w nią z bodajże tydzień.
Mm, no, to coś koło tego.
U. Kurde.
Ała.
No ja też się leczę, <laughs> bo trochę oberwałem.
Kurde, uciekł. U, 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 u. Nie, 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 nie. Nie dołem.
O kurde, ale dostałem wpierdziel.
No ja jeszcze żyję.
Totalnie mnie rozwalili.
Ja jeszcze żyję. <laughs>
Sekundę. Zabrali mi tyle.
No wal, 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 wal. A kurde, cwaniak rozgromił mnie w A bo plecy z tyłu. No, podeszli mnie. Kurde. Dobra, mówi się trudno.
Ja nie mogę. Jak tak szybko, no?
No widzisz, tak to czasem bywa. Uff, a ja miałem walkę z jakimś Grenoxo i przegrałem. No tak, bo za bardzo dobrze szło na początek. Teraz znowu Bęcki? <clears throat> Może nie górą, spróbujmy dołem. <clears throat>
O. Kurde, ja potrzebuję H P. Bo...
U, u, uwaga, tu mam od siebie... Z...
Dobra.
Kurde, blać, niepotrzebnie stoję. <laughs>
Kurde.
Ja w środku, ale zginę. No, niepotrzebnie się pchałem do środka. Ale coś komuś zadałem?
Żyję na razie.
No, coś tam.
O Jezu, ja zginę. No tak. Ale dobra, za niedługo będę miał ulta, to będzie można się tam przejść. <laughs>
Dobra, to już idę.
I wybić wszystkich.
Już idę, poczekaj, już. No ja już u, na miejscu, ale... No, trzech mnie z jednej strony.
Kurde, oni to chyba, chyba przejmą, bo...
Kurczę, jakaś fajna laska ze snajperką była. Nie grałem jeszcze tą postacią. Wskrzeszenie mam, ale to mi nic nie da.
No.
No.
Nawet nie zdążyłem.
Nie, to nic nie dało praktycznie. Przejęli ten punkt.
Totalnie nas zniszczyli.
No, rozgromili. Ja nie miałem ani jednego kilo.
Ej, ja jednego.
Same praktycznie dedy. No, cztery dedy.
Podoba mi się to miejsce. Aż chcę się pokontemplować rzeczywistość.
Jaki pajączek fajny na szybie.
No i już.
<laughs>
Możemy działać.
Zakończmy to szybko.
Lecimy.
Aha. Klikałem W, a szła mi postać do tyłu.
Miejmy nadzieję, że nam się uda teraz.
<laughs> Nieźle.
Aha.
O, ale cisnął na starcie.
Kurde, za daleko rzuciłem.
Kurde, co jest? Coś u mnie z internetem albo komputer?
Chyba z netem bardziej.
No gdzie już po mnie? A idź ta. Początek był dobry dzisiaj, ale teraz to coś kicha idzie.
Mm. Tak.
Wracam na front.
O!
O, ja jedyny nikogo nie zabiłem. Super, nieźle.
Ja leżę. czterdzieści trzy procent ulta. Okej.
Ja mam czternaście. No co jest?
Ale dobra, mamy czternaście procent.
Czemu ja nie mogę nikogo trafić? Ej. <laughs>
Bo, bo nie umiesz strzelać. Macie plecy, macie plecy.
Dzięki. No i tak to chyba... Nie no, w sumie żyję. To najważniejsze, ale nie na długo.
Aha, fajnie.
Kurde, ile ich tu jest? Zmory nie pozwalają się przebić. Ach.
Ja pierdzielę.
No coś tam za życie ci zabrałem, chomiku. Czy co to było?
Większość drużyny zginęła w akcji. Trzeba się przegrupować.
U. No kurde no.
Dobra, zaraz będę miał yy, ata-, yy, ulta.
Powiem tak, poprzednia runda lepiej mi szła, a ta to teraz to w ogóle się nie odzywam.
Żołnierz Jana nie.
Potarłem ranę błotem.
Ja pier...
Możemy ruszać.
Rozgromią nas teraz.
Doskocz!
Rozgromią nas teraz.
Mam leczenie.
Nie ma co.
Jest ktoś ranny?
Ja nawet tego ulta nie użyję. Wszyscy się na mnie tam
No gdzie tam? Nie, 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 nie. Nie ma sensu się przebijać.
Kur...
Nie ma najmniejszego sensu próbować się tam wbijać siłą. Ale oni zaraz wygrają w ogóle całą tą. Pięknie, chyba pierwszą zabiłem postać. No, ale dorwali mnie. O Boże. Nie, to już dupa. No.
Eee, dobra, kochani, wydaje mi się, że jak na pierwszy odcinek Overwatcha to jest wystarczająco długi. Eee, jeśli chcecie dojść do nas, to zapraszam serdecznie, piszcie komentarze pod filmem. Jeśli chcecie grać ze mną osobiście, to utworzę grupę sam. Eee, piszcie śmiało, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i czekajcie jeszcze na drugi odcinek dziś z innej gry. Był z wami Damixon i...
Yy, Michał, siema.
No, cześć, trzymajcie się.